Jest tu kilkanaście etiud, każdy z nich zrobił trzy minuty. I chcę się dowiedzieć, no, co, co zrobił.
Dobrze, fantastycznie.
Twój pierwszą jak się widza, no.
Na czarnym tle?
Za piękny portret, tu światło tak przygotowanie.
Andrzej, ładnie, ładnie jest Andrzej, ładnie.
Jest oświetlone tak, że nawet Edelman miałby kłopoty.
Nie gadajcie.
Powtórzenie, no mówię, że tak.
Nie gadajcie.
Dobra.
Czy mogłam w takim razie podpiąć mikroport?
A gdzie pani ma ten...
Tutaj mam.
Gdzie go pani chce przyczepić? Z której strony? Z tej czy z tej?
Może, może tutaj do bluzy trochę.
Może z tej lepiej już jak
O, i teraz się chwalimy filmami naszymi.
leży to już o.
Już tutaj ja mam taśmę.
Niech pani go troszeczkę przyklei.
My też oglądamy.
Od czasu do czasu skierujcie kamerę na profesorów, doktorów,
Tak, tak, i od czasu do czasu dla studentów, tak.
profesorów, doktorów.
Andrzej, możesz mówić?
Wiesz, dużo się spodziewałem po tobie, ale czegoś takiego.
Andrzejku, masz, tam, tam masz widza, tam masz kamerę. Do widza. Do widza.
No tak, ale my przecież serca i tylko może być pięknie. Nie, nie dopuścimy nawet sytuacji, żeby było.
Zrobić klap?
Tak.
To musi być takie miejsce i nie możemy my, ludzie e, filmu, być go pozbawieni, dlatego że e, jeżeli to miejsce zniknie, zniknie też kinematografia. Gdzieś się, e, oczywiście, że jakieś studia powstaną, gdzieś tam ktoś będzie jakieś filmy robił, ale miejsce dla e, kina musi, by, musi być tutaj.
Dzień dobry, pani Aniu. Proszę bardzo. Jak nagranie się udało?
Tak, udało się.
Tak?
Tak, tak, wszystko okej.
Wszystko? No to dobrze.
Dobrze.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Spotykam tutaj aktorów, co w innej pracy by mi się nie udało. Moja przygoda z castingiem to było w zeszłym roku. Koleżanka mi zaproponowała, żeby po prostu z nią iść. To też widziałam trochę takie zdenerwowanie, bo to reżyser, no proszę tak zrobić, proszę tak, proszę tak, prawda? No i ci aktorzy też się trochę tak peszą, denerwują. To jest za głośno powiedziane, to trzeba w tym momencie powiedzieć. I tak obserwowałam. To jest ciężki zawód. Wtedy właśnie pomyślałam sobie, że lepiej jest pracować w biurze, niż być aktorem.
Na początku naszej pracy z Kieślowskim, z Łozińskim, z Titkowem robiliśmy filmy na tym, bo, bo nie mogliśmy się dobić do dźwiękowej kamery. Była jedna zamówiona przez Komitet Centralny partii, żeby nie, nie szumiała tym sekretarzom i, i, i ona im cały czas nie szumiała właśnie, a, a nam musiała szumieć, więc, więc myśmy mieli tę kamerę z kołdrą i z długim obiektywem. Mnie się wielokrotnie zdarzyło, wielokrotnie podczas pracy na elektronice, że nie włączyłem kamery. To znaczy, nagle się orientowałem, że najważniejszy moment jakiś patrzę, ona jest, ona jest na stand-by'u. Ona nie, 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 nie idzie taśma. Bo tamten obraz się nie różni, czy taśma idzie, czy, czy nie idzie, to się nie różni. W kamerze to widać. Po prostu jak kamera chodzi, to ja to widzę, ja to, ja to czuję przez skórę, ja to czuję w uchu, w oku. Ja, ja z nią współpracuję tak, że ja to, ja to czuję. W elektronice nie. Oczywiście zapala się światełko, ale ja jako ten wykształcony na, na, na tym patrzeniu w tę dziurkę, ja patrzę na kadr, a nie na to, co jest nad nim. Pojechać gdzieś i stanąć wobec tego, że jeszcze nie możemy ogarnąć jakiegoś zjawiska, jeszcze nie możemy sami zrozumieć. Widzimy, że jest coś, coś niezwykłego. Nie wiemy, kto ma rację. A powoli właściwie to jest, to jest najpiękniejsze, jak się uczy i zaczyna rozumieć, filmując. To to jest wtedy coś takiego, że dreszcz przechodzi.
Tym sprzętem to można zrobić też dobre kino, jak to się mówi. Czyżby nie było napięcia, czy? Zaraz. Jak się zepsuła lampa na, na planie, no to człowiek sam zreperował. Nie było kłopotu. A zaraz zobaczymy. Ale miło, miło się pracowało. Jak się ekipa zgrała, to nie było problemów z niczym. I wesoło jest, i robota idzie szybciej. No bez kawałów to by filmu nie było.
Z nim to jestem po imieniu, dlatego że to jest ciekawe, ale nie tylko zresztą w... kiedy się pracuje w filmie, ale kiedy też często w teatrze. Właśnie po imieniu jesteśmy z tymi ludźmi, którzy <laughs> stoją przy kamerze, po imieniu jesteśmy z tymi, co oświetlają, z pracownikami sceny w teatrze, a nie ze wszystkimi aktorami. Z aktorami to tylko niektórymi. A to są ludzie, co z nami robią film. To są ludzie, którzy, że tak powiem, no, <laughs> Oni uczestniczą prawdziwie w tym, co się wydarza. Aktorzy przychodzą, odchodzą, dziś są ci, jutro są inni, a oni zostają, stoją przy kamerze, światła te, panie Franiu, panie Gieniu, panie... No. A on, widzę z jego miny, czy się robi dobry film, czy zły, czy coś będzie z tego, czy nie, czy to będzie miało jakieś życie, czy nie, to tak się rozglądam właśnie wśród tych, którzy są wokół mnie, co oni myślą, czy on będzie dobrze, czy jeszcze raz się nie uda.
Wiele takich razy było, że się zostało i tak dzień i noc. Dzień i noc. Nieraz byłem tylko gościem w domu. Najlepszy urok, jaki był, to jak się zrobiło coś i zaczęło się politrowanie i potem lustro zaczęło wychodzić. To człowiek miał wtedy największą przyjemność, że to jego dzieło coraz ładniej i coraz lepiej wygląda. Było dosyć ładne i to, i to zaczęło.
Ja już poprawię.
Nie mam młotka, bo bym to przybił pani. No zaraz, zaraz, zaraz. Ale mi tutaj musi coś zrobić.
Hmm.
Dobrze będzie tak?
Tak, super.
Nie byłem niczym innym, tylko stolarzem normalnie. Normalnym stolarzem.
A to jakieś smutne jest, że ci e, stary człowiek odchodzi, tak jakby stolarze już w ogóle nic nie robili w wytwórni. No ale bez stolarzy wytwórnia nie, to jest niemożliwe.
Odpowiadam za przyrządzanie roztworów niezbędnych do obróbki taśmy. Ja nie mogę w zimnej wodzie rozpuścić poszczególne składniki, ja nie mogę w gorącej wodzie, powyżej tej normy. Ja muszę również zachować proporcje tej wody. Czas obróbki jest ważny, jakość tej obróbki, czystość. I to jest najważniejsze. Ja nie lubię swojej pracy. Nie lubię swojej pracy, choć pracuję od siedemdziesiątego czwartego roku. Ja z musu przychodzę, z musu przychodzę do tej pracy.
Dla mnie zarobki to nie jest sekura. No i mam też niedosyt. Dlaczego tak się stało, że większość czasu muszę być tutaj, w Warszawie, Chełmska dwadzieścia jeden. W tych latach, <laughs> które zmarnowałem, pracując tutaj w tej chemii.
No. Nie mogliście znaleźć jakiegoś człowieka, co jest zadowolony z tego, że pracuje w laboratorium. <coughs> Nie wiem, ale wydawało mi się, że ci, którzy pracują już, robią filmy, no to nie, no on dobrze mówi, no nie zależy mu na pieniądzach, a na czym mu zależy? No to niech se pracuje gdzie indziej. Ja bym, zawsze spotykałem się w wytwórni, zawsze się spotykałem z tymi, którzy robili filmy, że nawet ci, którzy nie odgrywali takiej roli, którzy nie byli, jakby to powiedzieć, no, ale sam fakt, że ich nazwiska pojawiały się na ekranie, gdzieś tam na końcu małymi literkami, oni to my robiliśmy film i oni wiedzieli, że to jesteśmy my. Smutno mi, że jakiś człowiek jest niezadowolony, że pracuje w laboratorium filmowym, no to nie wiem, czego chce.
Powiedzmy, że to jest ujęcie tak zwane normalne, prawda? Neutralne, jakieś takie bez, bez emocji. No jeśli je zrobimy nagle, nie wiem, w taką stronę, w jakimś kluczu takim, powiedzmy taką wersję, no to na pewno ono wyraża inne emocje niż powiedzmy ujęcie takie. I można tak zrobić cały film, prawda? Totalnie w drugą. Praca kolorysty jest no jednak oparta w dużej mierze na wyobraźni. Efekt końcowy widzi się na taśmie światłoczułej, filmowej w kinie, którą trzeba wywołać, przepuścić przez roztwory, przez chemię, niektórzy mówią alchemię. I nigdy nie do końca, nie do końca wiadomo, jaki będzie ten efekt na obrazie tak w stu procentach. No i to jest ta magia kina.
W czasie Powstania Warszawskiego byłam łączniczką. O świcie, kiedy jeszcze było szarawo, weszliśmy po cichu. No i żeśmy się tak rozpieszli. Ja też skoczyłam do takiej bramy. Wpadłam tam. Zaczęłam powoli się przesuwać po tym szkle. Każdy mój krok to był strzał. Stałam, nie oddychałam.
I pomyślałam sobie wtedy, jeżeli uda mi się przeżyć, to chciałabym kiedyś móc odtworzyć te, te kroki, ten strach, ten lęk.
Zaciekawienie dźwiękiem tego rodzaju i znajomość takiego dźwięku w dużym stopniu się narodziło z tych filmów dokumentalnych. Myślę, że, że to, był też, to było też dobre źródło. Oni bardzo zabiegali, nasi koledzy, którzy robili dokumentalne filmy, żeby one były i pod względem dźwiękowym również no, prawdziwe, przejmujące. I wiem, że, że tam dużo, tam się dużo narodziło pięknych i, i ważnych rzeczy. No a ponieważ wytwórnia jest kontynuacją i połączeniem wytwórni dokumentalnych i fabularnej, to też jest, myślę, dobre. To myślę jest też szczęśliwe, że to jest w tym samym miejscu i że tu zaczynali właśnie nasi wspaniali dokumentarzyści Hoffman, Skórzewski, to powstały takie filmy. Wszyscy myśleli, że jak oni wrócili z Moskwy, że to oni będą robić jakieś filmy, że tak powiem, propagandowe, a oni stworzyli czarny w latach pięćdziesiąt sześć siedem jakoś tak powstał ten czarny dokument tu właśnie w, w, na tym, w tym miejscu, w tej wytwórni. I, i to jest też piękna tradycja, która powinna w tej wytwórni być pielęgnowana.
Trzy, cztery, pięć, sto siedemdziesiąt pięć, cztery, dwanaście. Z sentymentem wspominam te dawniejsze metody. Negatyw to był świętość, to, to w ogóle yy, na ołtarzu yy, każdy się modlił do tego, bo to negatyw niepowtarzalny, jeden jedyny, zdjęcia nie można powtórzyć. Już był obrazek, już byli aktorzy na, na tych obrazkach, już coś się widziało, czy plany krótkie, czy długie, czy no, no coś już było. Albo widziało się już pejzaże, a teraz jak przychodzi E D L, to tak naprawdę patrzymy tylko w cyferki i ja nie wiem, czy ten pierwszy plan z aktu drugiego to się zaczyna plenerem, czy to już jest jakaś rozmowa w jakimś lokalu, czy, czy, w, czy w mieszkaniu. A przedtem odwijałam kopię i ja już widziałam, aha, o, to tutaj gra pani Szapołowska. Już można było coś zobaczyć. A tutaj co? No cyferki same.
No, ścięty negatyw to znaczy, że już film przeszedł wszystkie możliwe, że tak powiem, magle. <laughs> Wszyscy go obejrzeli. Już i przez cenzurę się prześliznął i dopiero wtedy zapadała decyzja ściąć negatyw. Myślę, że teraz to jest o wiele prościej. Ta decyzja zapada, że tak powiem, no bardziej wśród tych, którzy robią film, <laughs> niż wśród tych, którzy film produkują. Czy za ten film odpowiadają politycznie, jak to było kiedyś, ale ścięcie negatywu to była świętość. No, negatyw ścięty znaczy, że już film będzie szedł na ekranie.
Lubię tą pracę swoją. Mhm. Filmy trzeba konserwować, trzeba sprawdzać, trzeba reperować, no bo wiadomo, to jednak y, taśma nieraz jest wysuszona, no niszczy się, czy się przerwie, czy się tam zniszczy, no, no trzeba, no, no, no bez konserwacji nie dałoby rady.
Praca tych ludzi jest no, częścią rzeczywiście naszego kina jako, jako zjawiska historycznego też.
Kino to jest moja fascynacja. To, co mnie wyssało tutaj swojego czasu. No i ciągle jestem tutaj, dlatego że jest kino. Jakby nie było kina, to i mnie by tu nie było. Nie wiem, to taka jakaś magia. Do tej pory mnie dziwi, że taśma się przesuwa, widzę ruch, że na tej taśmie został zaklęty czas, jakiś dawny, miniony. I to jest fascynujące. To są na ogół zapisy tego, czego już nie ma. Jakieś budynki, miejsca, stroje ludzi, tempo na ulicy na przykład. Na półkach sobie leży cicho, dopóki ktoś tego nie dotknie, nie obejrzy, nie wejdzie w temat i nie poczuje emocji w tym zawartych.
To jest zbiór materiałów, który nie wiadomo, a co się stanie historią, a co przejdzie niezauważone. Jest bardzo trudne do odpowiedzenia. Nagle coś, czego nikt nie zauważył, te archiwistka trafia na jakiś materiał, gdzieś przyklejony nie do tej rolki, gdzieś, którego nikt się nie domyślał. No i te skarby właśnie znajdują się w wytwórni i ci, którzy nieustannie te materiały oglądają, właśnie nagle odkrywają jakieś fantastyczne, e, e, fantastyczną rzeczywistość.
Pracując ty, przez tyle lat, prawda, w tej w kabinie projekcyjnej, więc filmów się obejrzało mnóstwo, miliony kilometrów taśmy filmowej.
Kinooperator to jest, to jest nasza przeszłość i ten dźwięk projektorów, ten szum projektorów. To jest taka kołysanka reżysera filmowego, nie?
Jak leci jakiś polski film z wytwórni tutaj W F D, to patrzę czasem na tą listę potem. Są tam z dekoracji, wózkarze, kierownik czy producent, czy jacyś tam. Ale dyżurnego strażaka nigdy nie ma. Chociaż on na planie zawsze musi być.
Nie. To strasznie zmartwiłem się tym, bo ja dawno nie, nie łażę tam po tym, tylko wiem, że istnieje wytwórnia, wiem, że wytwórni trzeba bronić, że wytwórnia jest częścią naszego życia, bez swojego miejsca kinematografia się nie utrzyma.
No ale ja nie widzę żadnych filmów, żeby tutaj robili. Nie, nie widzę tutaj, żeby tłum aktorów się przed o piątej rano już się charakteryzują, znane twarze, już idą na plan, asystenci się kręcą, e, operatorzy kłócą się z reżyserami, wypadają za tego, coś załatwiają, znowu wchodzą na halę. No życie. Co?
A jak jest? Jaka jest prawda? No taka.
No ale przecież nam nie chodzi o prawdę.
No ja...
To byście zgłupieli, czy co? Nam chodzi o życie. <laughs> Znaczy, to jest ładnie opowiedziane i nie, nie chcę, żebyście mnie źle rozumieli. Wasza praca jest w porządku. Podoba mi się. Podoba mi się i, i, i rozumiem, że można zrobić taki film. Tylko ja w swojej naiwności, której się nie mogę pozbyć do dzisiaj, dziwnie myślałem, <laughs> żeby mi zrobić jakiś propagandowy film, że ja to wezmę i wyjdę na ulicę i powiem, kurczę, no patrzcie, to idzie młodość, a wy chcecie mi wytwórnię zamknąć? No to tu jest na odwrót. Nie, to jest film, który możemy sobie oglądać w zimowe wieczory <laughs> w samotności, ale nie daj Bóg, żeby to pokazać, <laughs> żeby to pokazać komuś, bo, bo tego, bo to nie, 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 no. Chryste Panie. Lepiej nie wiedzieć. To trzeba zmontować i od razu dać do archiwum.
Dobrze?
No tak. No. Za parę lat będzie
Dobrze?
To jest tam lat.
majątek. No.
I tam, żeby broń Boże nie pokazywali.
Dopóki nie zapadną decyzję, mówisz.
Dopóki nie... Oczywiście, potem to możemy to rozpowszechniać wszędzie.
Tak się umawiamy.
No tak się umawiamy. No wreszcie mamy coś na półkach, znowu odżyliśmy.
To no, no.
No.
To no właśnie, to jest...
No.
O, <laughs> o toś wywalczyli, nie?
No.